Gdy kogoś wyczytam, wtedy podchodzi tutaj. Zakładam tiarę przydziału, która wyznaczy wam wasze domy. Danilo Abramow.
Ambicja i spryt. Oczywisty wybór. Puchonki.
Iwan Browarski.
A, no tak. Wszystko jasne. Hmm. Gryfonki.
Kaja Awdalia.
Twoja oryginalność i bystrość wołają krukonki.
Lara Bardyszewska.
Uczciwość i pracowitość. Puchonki.
Gabriela Czajor.
Silna i odważna. Gryfonki.
Róża Bieńkowska.
Dobrze wiem, dokąd cię wysłać. Krukonki.
Jagoda Bochdziewicz.
Uczciwość i pracowitość. Puchonki.
Marcelina Fiolek.
Umysł puchonków, lecz odwaga prowadzi cię do gryfonki.
Kamil Gregorczyk.
Lojalny i odważny, bez wahania krukonki.
Arkadiusz Dedelis.
Puchonki.
Jagoda Gazarkiewicz.
Silna i odważna, gryfonki.
Anastazja Hryciuk.
Gryfonki.
Nazar Kurus.
Krukonki.
Natalia Jaworska.
Umysł puchonków, lecz odwaga prowadzi cię do gryfonki.
Jarosław Iwasiw.
Twoja oryginalność i bystrość wołają krukonki.
Aleksandra Kruk.
Ambicja i spryt, oczywisty wybór. Puchonki.
Antonina Kazimierczuk.
Wszystko jasne. Hmm. Gryfonki.
Bohdan Mykulak.
Lojalny i odważny, bez wahania krukonki.
Kuba Kucharczyk.
Gryfonki.
Julia Leszczyńska.
Uczciwość i pracowitość. Puchonki.
Władysław Kuzyk.
Umysł puchonków, lecz odwaga prowadzi cię do gryfonki.
Wojciech Ciaramaga.
Krukonki.
Radosław Macion.
Uczciwość i pracowitość. Puchonki.
Franciszek Olszak.
Gryfonki.
Gabriela Gajda.
Krukonki.
Zuza Olszak.
Gryfonki.
Róża Bombiak.
Krukonki.
Barbara Stoczewska.
Puchonki.
Izabela Pilarska.
Gryfonki.
Marcel Florysiak.
Krukonki.
Henryk Rogalski.
Gryfonki.
Nikodem Struk.
Puchonki.
Aleksander Rojewski.
Gryfonki.
Tymoteusz Osiński.
Krukonki.
Tymofij Sukmański.
Puchonki.
Hanna Sałator.
Gryfonki.
Antonina Sasin.
Gryfonki.
Wiktor Urbański.
Puchonki.
Jakub Tokarski.
Gryfonki.
Karolina Wereda.
Puchonki.
Marcin Włodarski.
Gryfonki.
Oskar Zubkowicz.
Krukonki.
Filip Zieliński.
Puchonki.
Filip Wójcik.
Gryfonki.
Szymon Soboń.
Krukonki.
Аліса Янченко.
Gryfonki.
Адам З.
Gryfonki.